Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj jestem w Galerii Obornickiej 337 w Poznaniu i właśnie wszedłem do naszego salonu, który mieści się w tejże galerii. Jak widzicie, dotrzeć do nas i znaleźć nas jest bardzo prosto. Wystarczy wejść frontowymi drzwiami i zapraszamy od razu tutaj do nas. Korzystając z okazji, że jestem w tej chwili tutaj również w takiej roli, żeby troszeczkę Wam podoradzać, no to postanowiłem tak zapoznać Was z wnętrzem, z tym, jaki mamy tutaj, jaką mamy ekspozycję, jaki mamy asortyment, zrobić taką zajawkę tego i zachęcić do odwiedzin tego właśnie miejsca. Przy okazji powiem, co te dechy tutaj, co to drewno tutaj robi na tle tej ekspozycji całościowej Quickstepa. Są to dechy Esko, firmy Esko, ale do tego przejdę za chwilkę i pewnie poświęcę akurat temu materiałowi osobny film. Tymczasem mamy tutaj do pokazania podłogi zarówno drewniane. Widzicie, że tutaj mamy dużą ekspozycję Scheuchera, austriacka firma, z którą współpracujemy. Jesteśmy wyłącznym partnerem oficjalnym w Polsce od wielu, wielu lat. Mamy Esko, czyli producenta, który w 100% produkuje w Europie, w Czechach. Piękne, naturalne podłogi z takim mocnym, mocnym charakterem. Tutaj dalsza ekspozycja Scheuchera. Oczywiście akcesoria, listwy przypodłogowe, po kolei klamki, kolekcja 12, taka kolekcja dostępnych podłóg dostępnych właściwie niemalże od ręki. To jest taka kolekcja firmy, odrębna kolekcja firmy Esko. Widać tutaj już drzwi, natomiast zaraz do tego przejdziemy. Trzymajmy się tego asortymentu drewnianego. Tam widać Mattara, nasz rodzimy producent, ekspozytor takich przykładowych kolorów. Oczywiście szersza, bogata oferta również dostępna. Mamy również Walczaka, którego tutaj akurat w tej chwili ekspozycji nie mamy chwilowo. Tu akurat gdzieś pokazywany jednemu z klientów również podłoga nasza promocyjna z firmy Mattar. Ona bodajże jeszcze na tą chwilę 199 zł netto za metr kwadratowy takiej właśnie podłogi wykończonej na gotowo. To taka mała dygresja. Troszeczkę podłóg z Joki, również drewnianych. Tu akurat, no przepraszam, ale salon żyje, tu akurat klienci zażyczyli sobie, że będą odbierać dosyć wyjątkowo podłogę z naszego salonu, także <laughs> akurat przygotowane podłogi i podkłady Arbitona dla tychże właśnie klientów.
Przejdźmy się dalej. Tutaj znowu ekspozycja Scheuchzera. Zaglądamy sobie i widzimy, że tu mamy ekspozycję drzwi. Ekspozycję drzwi tutaj jest taka, tą ściankę tutaj nazywamy taką ścianką wow. Duże, wysokie drzwi pokazujące pewne możliwości, jakie możemy zastosować, jakie możemy spełnić. Jeżeli chodzi o firmę, o drzwi firmy Moritz. Drzwi ukryte, drzwi z widoczną ościeżnicą, takie stylizowane. Tutaj z tej strony drzwi ukryte na przykład z lustrem i kolejne takie no naprawdę bardzo charakterystyczne i piękne drzwi z takimi płycinami nieco bardziej wypukłymi, nieco trochę inne podejście do tych frezów. Pokazanie również takiej opaski pociągniętej do sufitu. Duża ekspozycja drzwi również takich bardziej klasycznych. Moritz, Asilo. Z drugiej strony możemy sobie tutaj tą ekspozycję wykorzystać, zobaczyć drzwi. Z drugiej strony Clea, czyli taka bardziej wystandaryzowana marka Moritza, kilka skrzydeł. Jak do Riagras mamy również gdzieś tam skrzydła pokazowe DRE, także naprawdę jeżeli chodzi o drzwi, mamy tutaj również pełen wybór. Ekspozycja jodeł z Scheuchzera, z Esko, podłogi drewniane, jodła klasyczna, jodła francuska, taka jodła z Multiflora 700 z Scheuchzera ułożona w kostkę na dużych taflach, dużej, dużej powierzchni, można to zobaczyć na żywo. Również duże ekspozycyjne płyty z Scheuchzera oraz tutaj pokazane na większej powierzchni style drewna country z Scheuchzera oraz original z Esko, takie, które są no, bardzo często wybierane przez naszych klientów. Jeżeli chodzi o laminaty, no to oczywiście pełna, olbrzymia ekspozycja paneli i winyli z Quickstepa oraz Pergo. Nie możemy zapomnieć oczywiście też o Arbitonie, którego również mamy dużą, dużą ekspozycję.
Winyle tej firmy też cieszą się a Firmax taka też nieco tańsze rozwiązanie również z Arbitona. Bardzo ciekawe wzornictwo, bardzo dobre jakościowo i też bardzo, że tak powiem, optymalne cenowo. Zachęcam do zapoznania się z tym asortymentem. Nowości Real Wood Structure, czyli nowa kolekcja, nowe dekory, również z Arbitona. Panele, ekspozycja paneli Faust. I jeszcze troszkę mamy jeszcze Wenningera, tutaj gdzieś tam akurat taka kolekcja Aquatus z wodoodporna. No i duża przestrzeń winyli Quickstepa, Alfa Vinyl ułożony na całej powierzchni w naszym salonie. Można zobaczyć jak i również tutaj jakby w tej strefie takiej ekspozycji Quickstepa można zobaczyć, jak taki winyl sprawuje się w bieżącym użytkowaniu, jak funkcjonuje, jaki jest w dotyku, jaki jest, że tak powiem, też w odgłosie. Także bardzo, bardzo dobrze nam się tutaj sprawdza ta podłoga, również w takim zastosowaniu inwestycyjnym. Na tej przestrzeni tutaj możemy naprawdę bardzo wiele pokazać. Pracując z tą ekspozycją bardzo bogatą, możemy Wam zaproponować bardzo wiele rozwiązań i takich standardowych, klasycznych rozwiązań i takich nietypowych robimy naprawdę wiele, ponieważ to wszystko, co tutaj widzimy, to jest taki, że tak powiem, przyczółek do rozmowy. Zachęcamy, żeby nas odwiedzić, przyjść, fajnie gdzieś tam odwiedzić nas też już na przykład z rzutem mieszkania czy domu po to, żeby móc porozmawiać o nie tylko jakby samym produkcie, ale również o umiejscowieniu jego w tej przestrzeni i o pewnych detalach, których bez tego po prostu jest to dużo trudniejsze, żeby pewne rozwiązania omówić, czy zaproponować, czy wychwycić pewne szczegóły. To w telegraficznym skrócie, blisko 10-minutowym, takie przejście i takie przedstawienie tego, co możemy zaprezentować. Tam jeszcze jedne ukryte drzwi z marki DRE. W naszym salonie w Direct Floor przy ulicy Obornickiej 337, obok Terrano w tej nowej galerii. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.